Rozpoczynamy ostatnie wydanie programu lokalnego przed wakacyjną przerwą techniczną. Sylwia Rzeczewska, dzień dobry. 1 sierpnia rusza głosowanie do kolejnej edycji budżetu obywatelskiego. Zapraszam na skrót tematów.
Mieszkańcy mimo wszystko wnioskują o tym, żeby ten ruch zmienić.
Zawsze jakieś nowe doświadczenia z tej pracy wyniosę.
Postaw krzyżyk przy naszym projekcie, aby zmieniać miejską telewizję kablową na lepsze.
Chcemy przede wszystkim też edukować mieszkańców miasta.
Dzieci pracują dzisiaj z modeliną, tworzą niewielkie figurki.
Te tematy w wiadomościach, w propozycjach programowych, relacja z pikniku lotniczego, wystawy pojazdów oraz koncertu młodzieżowego, a także rozmowa z burmistrzem miasta. W informacjach z ratusza między innymi o uchwalonej karcie seniora.